Słuchacie RMF FM, 22:30 w studiu Michał Zieliński.
Katastrofa kolejowa w pobliżu Szczekocin to nadzwyczajne wydanie faktów RMF FM. Dziesiątki osób rannych w wypadku na trasie kolejowej między Krakowem a Warszawą. Nie ma oficjalnych informacji o ofiarach śmiertelnych. Wiadomo, że w Szczekocinach zderzyły się dwa pociągi. Przed chwilą połączyłem się z rzecznikiem Straży Pożarnej na Śląsku, Jarosławem Wojtasikiem.
Nie jestem w stanie określić, nawet nikt nie jest w stanie określić ilość osób poszkodowanych. Na miejscu zaangażowanych mamy ponad 20 jednostek Straży Pożarnej i około 200 strażaków, którzy przez cały czas udzielają pomocy osobom, którzy tej pomocy potrzebują. To nie jest tylko pomoc medyczna, to jest również pomoc psychologiczna, czyli wsparcie. Na miejscu mamy kilkanaście Straży Pożarnej.
To rzecznik Śląskiej Straży Jarosław Wojtasik. Na razie mamy sprzeczne informacje o tym, o stacjach przeznaczenia i o tym, jak właściwie doszło do tego tragicznego w skutkach zdarzenia. Wiadomo, że jeden ze składów jechał z Warszawy do Krakowa, a drugi prawdopodobnie z Przemyśla do Warszawy. Świadek, z którym rozmawialiśmy przed chwilą, poinformował nas, że jest przekonany, iż doszło tam do czołowego zderzenia pociągów. Spróbuję się teraz połączyć z naszym reporterem Marcinem Buczkiem.
Witam.
Marcin, czy udało Ci się dowiedzieć coś więcej, potwierdzić te informacje? Czy można jakoś określić, ile jest rannych?
No, policja potwierdza przede wszystkim ten fakt, że było to zderzenie dwóch pociągów, Warszawa-Kraków oraz Przemyśl-Warszawa. Jeśli chodzi o liczbę rannych, to mówi się o kilkudziesięciu osobach, może to być nawet 60 poszkodowanych. Niestety, i to jest zła informacja, nieoficjalnie policjanci mówią, że mogą być też ofiary śmiertelne. Na miejscu jest około 200 strażaków, skierowano tam także śmigłowce ratownicze. W drodze jest też już kilkanaście karetek Śląskiego Pogotowia Ratunkowego. Na miejscu cały czas trwa akcja ratownicza.
To nasz reporter Marcin Buczek. Ja powtórzę najważniejszą informację. Na trasie kolejowej w pobliżu Szczekocin doszło późnym wieczorem do katastrofy kolejowej. Wiemy na pewno, że są dziesiątki rannych. Na miejscu trwa akcja ratunkowa. Ludzie są rozwożeni do szpitali. Według Straży Pożarnej wykolejone są dwa wagony. To bardzo wstępne informacje. Inne źródła podają bowiem, że zniszczone są co najmniej trzy wagony. Wewnątrz wciąż są uwięzieni ludzie. Na miejscu są ekipy ratunkowe. Lecą tam również helikoptery ratunkowe. Wkrótce będzie tam też nasz wóz satelitarny. I na koniec tego nadzwyczajnego wydania Faktów RMF FM informacja z ostatniej chwili, bardzo tragiczna, prawdopodobnie są też osoby zabite. Informuje o tym nadkomisarz Andrzej Świeboda z Komendy Policji w Zawierciu. Fakty RMF FM o 23:00 zapraszam. Jeśli dowiemy się czegoś ważnego wcześniej, na pewno Was o tym poinformujemy.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM.